Dzisiaj jest dzień meczowy. Ja nie gram, ale będę z drużyną od początku. Powiem wam, że mój optymizm troszeczkę zgasł po wczorajszym treningu. Zazwyczaj dzień przed meczem to jest taki dzień, gdzie robi się trening półtorej godziny max, żeby okej, zrobić robotę, natomiast wczoraj był bardzo ciężki trening. Mam mnóstwo wątpliwości i obaw, także no zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Ja jeszcze nie jestem na grupie takiej drużynowej, bo one korzystają z aplikacji Line. Na razie dostaję po prostu taką wiadomość przedmeczową organizacyjną. 10:45 jest atak, o 11:00 jest zagrywka, 11:15 jest prezentacja zespołu. No mówię wam, wszystko jest tak jakoś podwracane. Jak ja zobaczyłam ten plan, no to nie wiem, dobra. Dobrze, że wiem, jak iść, to ta podróż pójdzie mi o wiele bardziej płynnie niż ostatnio. W pierwszym pociągu musiałam się wpychać, żeby wsiąść. Było tyle ludzi, no nie wyobrażacie sobie. Dosłownie wszyscy stali tak, jak sardynki ściśnięci. I najlepsze jest to, że ja nie mogłam czekać na kolejny pociąg, bo w kolejnym by było to samo. Więc prędzej czy później musiałabym się wcisnąć. To jest zupełnie normalna rzecz. Oni wchodzą i po prostu napierają. I kiedy już się wydaje, że tam już po prostu nie wejdzie nikt, nie zmieści się nawet pół człowieka, no to wchodzi jeszcze 5 osób. Jestem dość mocno przed czasem, ale kupię sobie jeszcze coś do jedzenia. To jest mój trzeci i ostatni pociąg. To jest najlepsze.
1番線の電車は9時42分発。
Jesteśmy.
タイムアウトも応援しよう。東京、東京、東京。
Dziewczyny wygrały 3-1. No i po zakończonym meczu miałyśmy jeszcze pół godziny podpisywania różne rzeczy, jakieś kartki, szaliki. Dziewczyny też podostawały jakieś tam prezenty, po kilka toreb dosłownie jakichś prezentów, słodycze, karty podarunkowe do Starbucksa na przykład.
Jedna dziewczyna, widziałam, dostała coś Diora. To było fajnie też zorganizowane, bo po prostu my miałyśmy taki długi stół, przy tym krzesełka, leżały markery na każdym krześle i my po prostu siedziałyśmy, a to kibice podchodzili, po 10 osób i była dziewczyna, która jakby sterowała tym wszystkim, czyli poganiała ich. Jak czas mijał, to ona mówiła: dobra, następni, następni i kolejne 10 osób podchodziło, <laughs> także to było bardzo fajne, bo nie było chaosu. Zazwyczaj jest tak, że zawodnicy podchodzą do bandy i ludzie podchodzą. No i często jest tak, że ktoś po prostu nie dostanie tego autografu, bo się nie dopcha. A tutaj było to fajnie zorganizowane. Zacznijmy w ogóle od tej rzeczy najciekawszej. Przed meczem był trening godzinny. Mecz o 13, my o 10 zaczęłyśmy rozgrzewkę. Nie rozumiem tego. Ja jestem po prostu zmęczona tym wszystkim, co się działo wokół. Było tyle bodźców z każdej strony. Tu dziewczyny darły się, tutaj kibice, tu jakieś rzeczy. Dzisiaj wyszłam z domu o 9, a wróciłam o 18. Masakra. Ja muszę przetrwać ten sezon, po prostu dograć go do końca i zastanowić się, co dalej. Właśnie jestem w domu i robię sobie kolację. Robię kolację z tego, co mam w lodówce, czyli niewiele. Tutaj mam moją sałatkę. Do tego biorę tuńczyka i mój ukochany sosik sezamowy. Wczoraj dostałam się do naszej skrzynki na listy. I oto, co tam znalazłam. Tyle śmieci, jakieś oferty mieszkań, jedzenie, parówka na przykład. Nie mam pojęcia, jakiś kupon. I dlaczego ja to robię? Muszę to wszystko przejrzeć, bo tam wśród tych papierów jest gdzieś jakiś kod, którym otworzę skrzynkę naszą pocztową, która jest na dole i tam są rzeczy z Amazona. Tylko żeby otworzyć, właśnie potrzebuję kodu, który jest gdzieś tu. Bardzo fajne takie rozwiązanie, wygodne, no bo kurier jak coś przynosi na przykład i nie ma nas w domu, to on może zostawić właśnie w tej skrzynce. Wow! Dobra, mam numer. A to się zabrało podczas gdy w tym mieszkaniu nikt nie mieszkał. Lubię marnować papier. Idziemy odebrać paczkę. Tu się pali coś takiego. Czemu to jest folia w ogóle jeszcze? Mogę to zerwać? Zerwałam. Tu jest, że ktoś nas tutaj odwiedził, nas nie było. Widzicie tego pana? Jego grzbiet. Numer 6 i tutaj był... Ha! No zobaczymy, co tu przyszło. Bidon i żel do twarzy. Wydaje mi się, że to są te meble. Stoliki nocne, bo nie mamy stolików nocnych. Bo u nas jest taki problem, że nie mam samochodu i też nie mam jak pojechać nawet do Ikei, zrobić zakupy jakieś takie większe. Dlatego musimy zamawiać. To jest wieszak na kurtki. No dobrze, ja idę wziąć prysznic. Ohayo gozaimasu!
Poniedziałek, dzień wolny dla nas obojga i gdzie jest mój mikrofon? Co się wydarzyło z dzisiejszą pogodą? 20 stopni. Plan był taki, żeby założyć marynarkę, ale musiałam ją zdjąć, bo jest za ciepło. Ruszamy w miasto dzisiaj. Ruszamy w miasto, bo muszę kupić sobie bambosze. I musimy też coś zjeść. To będzie nasze pierwsze takie wyjście od tygodnia, jak tu jesteśmy. Wszystkie sprawy mamy pozałatwiane i mamy więcej czasu na to, żeby żyć. I cieszyć się, że jesteśmy w tym mieście i korzystać z tego. Co to jest za dźwięk? Jest tak głośno w tym domu. Domy są w ogóle budowane tak, że są ściany z kartonu i wszystko słychać, co jest na zewnątrz. Na nasze nieszczęście trwają prace budowlane obok dosłownie i jest bardzo głośno. Ale to, że trwają prace budowlane, to jest normalne, bo tutaj co chwilę na każdej ulicy, na każdym rogu są jakieś prace budowlane. Burzą budynki, stawiają nowe, wymiana jest, świeże budynki zastępują stare budynki. Wczoraj było trzęsienie ziemi, nasze pierwsze trzęsienie ziemi. Nie minął tydzień, jak tu jesteśmy, a już mieliśmy przyjemność <laughs> doświadczyć trzęsienia. Ja siedziałam na kanapie, Bartek usiadł na kanapie obok mnie. Ja myślałam, że to kanapa się trzęsie przez to, że on usiadł obok. <laughs> Ale to trwało za długo, za długo to trwało. Naczynia w szafce zaczęły stukać dosłownie. Sekundę się spociłam, ale nie było to jakieś takie wielkie trzęsienie.
Jechałem na rowerze przez centrum Tokio i było mi ciepło. Generalnie już po ulicy łamię zakazy, wszystkie, jestem typowym Polakiem.
<laughs> No możesz ładniej mówić, bo tutaj nie wszyscy są tacy wulgarni na tym kanale jak ty.
To jest family friendly content. To no.
Bardzo szybko jechałeś.
Jeszcze szybko po ulicach. Oni też bardzo uważają na rowerzystów, więc tak więc rządzę na ulicy.
Jeszcze, jeszcze, dalej, dalej, dalej.
Teraz nic nie widać na fit checku. Co masz na sobie?
Koszulę The Frankie Shop. Do tego mam The Attico, miniówkę. Mam loafersy z Kiepy. Mam torebkę i mam najwspanialszego męża na świecie.
A jej loafersy jaka firma? Bo ludzi to interesuje.
Taka.
Okej, torebka to też pewnie.
Też. Nie, stara, torebka jest stara. Dawno ją kupiłam, nie nosiłam jej.
Buty New Balance, spodnie Levisa, koszulka Alo Yoga, koszula Filson, torebka Stara.
Stara? Wszystkie ulice generalnie wyglądają tak samo. To jest właśnie budynek, który jest prawdopodobnie rozbierany, czyli będzie równany z ziemią. <laughs> Widziałeś te Mikołaje tam? Budynek jest pewnie równany z ziemią i na jego miejsce powstanie po prostu nowy. Ogólnie budowle mają jakby swoją datę ważności i zazwyczaj to nie jest jakiś taki super długi czas. O, na przykład tu widzicie, no jest wszystko po prostu rozwalane do zera. Jedziemy teraz na Ginza Station i zaraz będziemy wsiadać w pociąg. I ja się czasem łapię na tym, że mam takie coś, co ja tu robię? <laughs> Co ja tu w ogóle robię, nie? Masz coś takiego czasem? Że jestem w Tokio. To jest takie abstrakcyjne, że ja tu mieszkam.
Miałam podawać.
Powiedz mi, kiedy mam zacząć nagrywać.
Nagrałeś tego?
Po co?
Bo fajnie, na koleżanki powiedziałem, że jestem kawaii.
I powiedzieli, że jestem kawaii w różowym stroju naszym. A po czym mi powiedział taki asystent trenera, że kawaii dla faceta to it's not good, it's not good.
No.
Że i jest fajny, jest kakoi, cool, a numer 1 to jest sexy.
Yabai. Sexy.
Sexy.
Sexy. Jesteśmy na Ginza. Zawsze w Japonii po lewej stronie stoimy. Moja dusza potrzebowała tego. Przez ostatnie 2 dni jadłam jedynie onigiri. To była moja dieta onigiri. Pobijam rekord chyba jedzenia onigiri w ciągu 2 dni. No, bo przynieśli nam do szatni. Cała dosłownie podłoga była w tych onigiri. Onigiri to są takie trójkąciki ryżowe, jakimś tam wnętrzem. Najlepszy jest tuna mayo. Jaki jest twój najlepszy smak onigiri?
Tuna mayo.
A jadłeś może shrimp mayo?
Nie. Jest jeszcze chyba spicy tuna, też to lubię.
Tamago. Ten taki omlecik, że jest normalnie jakby kulka z ryżu. Bardzo często ta kulka z ryżu jest pomidorowa w ogóle. Świetne. I na to jest położony taki omlet po prostu z jaja. To też bardzo lubię. Więc to jest moje danie główne. Ryba miecz, do tego warzywa grillowane. Piękne są te kolory. Tyle zieleniny to jest rzadkość w tym kraju. Zazwyczaj to są jakieś 3 listki. Ja już zapomniałam, jaka jest jakość jedzenia w Japonii. Ryba. No to było po prostu inne doświadczenie. To było coś niesamowitego. Opowiedz o swoim mięsie.
Jest mięso i jest japońskie wagyu. Po prostu.
Jakość naprawdę jest niesamowita. To jest fajne. Może coś takiego. Okej, to jest fajne. Są bamboszki. Całe szczęście mają rozmiar 40. Te wracają dziś ze mną do domu. Dostałam od pani taki numerek i przy kasie po prostu daję numerek i pani będzie miała przygotowane buty dla mnie. Będę mierzyć kurtkę.
A nie, cofnij się. Ja bym wziął L, bo to jest tak. To jest zbyt dopasowane tak. Boki są...
Te mi się podobają. Fantastyczne są. Arigatou gozaimasu. Zakupki udane.
O.
Wczoraj jak wracaliśmy właśnie z Tokio Station do domu, to jechaliśmy metrem i miała miejsce taka przykra sytuacja. Byliśmy w metrze, staliśmy wokół innych Japończyków, wokół innych ludzi i było dość gęsto, no bo to była taka pora popołudniowa i wsiadła Japonka. I muszę wam tutaj coś wyjaśnić. Wygląda w metrze bardzo często tak, że ci ludzie po prostu się pchają do tego metra, oni się po prostu wpychają na chama i to jest normalne. Jeżeli jest ścisk, to czasem, żeby wejść, trzeba się po prostu wepchnąć. I okej, to jest normalne i ja tego wielokrotnie doświadczałam i ja to rozumiem. Natomiast wczoraj ta kobieta celowo wparowała we mnie, plecami mnie wypychała. Wypychała mnie i to nie było takie pchanie, jak zazwyczaj to się odbywa, żeby po prostu zrobić sobie miejsce. Tylko to było po prostu takie chamskie, gwałtowne, agresywne pchanie. Ona mnie tak popchnęła, że ja wpadłam na ludzi z tyłu. I gdyby nikt nie stał z tyłu, no to ja po prostu bym upadła. Po prostu bym upadła, przewróciłabym się. No i ja przeprosiłam tego typa z tyłu, na którego wpadłam, ale on chyba się zorientował, co się dzieje, bo tak w ogóle był też w szoku. I w mojej głowie oczywiście nie, może po prostu się chciała wepchnąć, może po prostu była, nie wiem, spieszyła się, może, wiecie, jakieś takie usprawiedliwienia dla niej. Podeptała mnie całkowicie. Ja się odsunęłam maksymalnie, po prostu odsunęłam się, żeby mieć przestrzeń, żeby się od niej oddalić, bo kto wie, co ona może odwalić dalej. Może gdyby trafiło to na inny dzień, no to powiedziałabym jej coś, zwróciłabym jej uwagę. Natomiast wtedy ja byłam tak zszokowana i też szczerze wam powiem, że bałam się w ogóle cokolwiek powiedzieć, jakoś zareagować. Nie wiem dlaczego, ale po prostu się bałam, że ona coś odwali, że może jest jakaś niespełna rozumu, nie wiem, albo po prostu nie wiem, no po prostu bałam się tej kobiety. Wiadomo, że jakby sytuacja miała miejsce w Polsce czy gdzieś w Europie, no to inaczej bym się zachowała. Natomiast wtedy nie wiedziałam w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje. I takim potwierdzeniem na to właśnie, że to było celowe zachowanie, celowy atak w moją stronę, było to, że ona mnie kopnęła w kostkę, jak wychodziłam z metra, bo ja wysiadałam przed nią, ona mnie kopnęła w kostkę, nie? Pierwszy tydzień, jaki tu jestem. Słuchajcie, ciężki to był tydzień, to był ciężki tydzień. Może trochę mnie to przerasta. Mam takie poczucie beznadziejności. Dużo jest takich rzeczy, których muszę się nauczyć, nawet nie staram się ich zrozumieć. Po prostu muszę to zaakceptować, jakieś takie zachowania, jakiś taki system działań, w ogóle to życie całe. Życie w ogóle w Tokio to jest całkiem co innego niż życie w Inazawie czy w Nagoi. To jest taki chaos, wszystko jest tak szybko, dużo się dzieje, za dużo się dzieje. I mnie to tak wszystko przytłacza. Plus to, że ja zaczęłam te treningi i Zderzyłam się z tą taką rzeczywistością japońską, to jak funkcjonuje ten klub i te dziewczyny i jest wiele takich niezrozumiałych dla mnie rzeczy. Moją taką reakcją bardzo często jest, a dlaczego my to robimy? Dlaczego? Jakby po co? Można inaczej, można to zrobić lepiej, jakoś takie mam w sobie uczucie takiego trochę buntu, że po co się rozgrzewać 2 godziny przed meczem na przykład? Albo po co robić na przykład 3 godziny po zakończonym meczu stretching pomeczowy? No takie to są rzeczy, z którymi ja się kurde zderzam i <laughs> takie mam czasem, łapię się na tym, że ale czemu? Czemu tak jest? No ale muszę się nauczyć po prostu przestać zadawać sobie to pytanie i zaakceptować to, że tak jest i że muszę to robić i muszę się dostosować. Dlatego ten pierwszy tydzień to było takie totalne zderzenie z czymś zupełnie nowym. Bardzo to był ciężki tydzień. I ja nie pamiętam, żebym miała w sobie takie emocje, tyle emocji naraz w ogóle w jednym, powiedzmy, w jednym czasie. Nie wiem, czy się jasno wyrażam, czy wy mnie rozumiecie. Ciężko jest to zrozumieć, dopóki się tego nie doświadczy. Jeżeli chodzi o ten klub, o ten zespół, cieszę się, że tam jestem, naprawdę. To jest wyzwanie, to jest ogromne wyzwanie, no ale ja chcę to zrobić i jest ciężko, ale mam nadzieję, że jakoś się przystosuję do tego. Gdyby nie ta dziewczyna, moja koleżanka z zespołu, która jedyna mówi po angielsku, ona jest jedyną osobą, która mówi po angielsku, to ja już bym się wypisała z tego. To, że ona tłumaczy, to jest jedna sprawa, ale druga sprawa jest to, że ona mi tłumaczy, bo ona rozumie ich kulturę i zachowania, bo ona mieszka od liceum, mieszka w Japonii, więc ona jakby poznała te dwa światy i już zdążyła przywyknąć do tego, więc ona mi tłumaczy ich zachowania, dlaczego robią tak, dlaczego nie robią tak, ich podejście, ich schematy działania, więc cieszę się, że jest taka osoba właśnie. I też jakby rozumiem, że niektóre rzeczy, no mimo że nie mają sensu, to muszą być zrobione. Także fajnie, fajnie, Japonia taka fajna, Japonia taka fajna, a dopóki nie zderzycie się właśnie z takim czymś, z takim <laughs> zachowaniem. Jasne, zdarzały się takie sytuacje, jak byłam w Nagoi. Na przykład miałam faceta, który mnie stalkował, łaził za mną, chciał coś ode mnie. Ludzie, którzy zrobili mi zdjęcia z ukrycia, jacyś tacy creepy faceci. Natomiast takiego bezpośredniego aktu agresji, takiego czegoś nie doświadczyłam wcześniej i to było takie bezpośrednie, że ja potem się poryczałam po prostu. No, już nie wiem, puściło mi wszystko, bo byłam już tak przytłoczona tym życiem tutaj. Już byłam tak przytłoczona tym pierwszym tygodniem, tym wszystkim, co się nagromadziło. Za dużo tego było dla mnie, za dużo. I wtedy to było takie już takie apogeum, że mi puściło nerwy. Musiałam to wyrzucić z siebie. No i tak podsumowując, no to zawsze się znajdzie jakiś taki jeden osobnik wśród tak wielkiej społeczności w Tokio, w Japonii. Też nie zaszyję się po jednym takim incydencie w domu i chociaż bardzo bym chciała <laughs> nie wychodzić z domu przez najbliższy tydzień. Niestety, ale muszę wyjść za pół godziny na trening. Dobra. Idę na siłkę. Życzcie mi powodzenia.